Hej, hej, witajcie ponownie na kanale Co jest Grane, gdzie gram w gry po angielsku, ale komentuję po polsku. Wracamy dzi- dzisiaj do naszych bitew mechów, czyli do gry BattleTech z modem RogueTech. Jesteśmy jak zwykle po kolejnej misji, z tą różnicą, że postanowiłem i może tak będziemy od teraz robić, że to zaraz po misji przyjrzałem się odrobinkę mechom. Zrobiliśmy też upgrade, zdaje się, na dwóch z naszych pilotów. E, może to będzie miało więcej sensu, bo w przeciwnym razie często po prostu zapominam o tym, co tam się wydarzyło ostatnio. Natomiast poza tym, że mamy sporo rzeczy w naprawach, nawet musiałem troszkę kolejkę przearanżować, abyśmy część z tych rzeczy mogli w miarę szybko mieć gotowych, z tego względu, że jesteśmy ciągle w kontrakcie i za kolejne trzy dni mamy misję przeciwko Malikowi, tym Free Worlds League. No i co? I chciałbym móc w niej wystartować. Może to też będzie oznaczało koniec tego kontraktu. Wydaje mi się, że biorąc pod uwagę, jak szybko im te numerki spadają, to wydaje mi się, że może być, może to się tak właśnie zakończyć. Dobra, także przed kolejną misją, o ile nie dojdzie do jakichś losowych zdarzeń, nic się chyba nie wydarzy, także ruszam czas i widzimy się pewnie już na starcie kolejnego zadania. Dobra, mamy, tak jak podejrzewałem, misję, to będzie Raiding Party i to będzie po prostu battle, także mam nadzieję, że cztery na cztery. cztery i pół czaszki, także jest, jest grubiej niż ostatnio. Fajne pieniądze, salvage bez szału. Tu widzę, że tak, Beauty jest jeszcze zmęczony, także Trebusz, nie wiem, może nie wystąpi. Jedynie Hellhound z ostatniej misji jest już sprawny i pilot też wypoczęty. Ale tak, na pewno wejdzie Wolverine z Helionem. Tutaj robiliśmy nawet drobne poprawki. Mianowicie mamy teraz striki klanowe na pokładzie. A ty czemu? Jesteś niezadowolony z siebie? O ja, ja nie kliknąłem na ciebie naprawiania? Hmm, no dobra, no to jesteś nieaktywny, masz uszkodzoną główkę. E, Chameleon, tu wejdzie Hipfire. Ty możesz jak najbardziej wystartować. E, pytanie, czy ja chcę brać Shadowhawka na misję? Nie mam żadnego doświadczenia na nikim istotnym. Pomyślimy. E, Enforcer. Chociaż Enforcer, nie, Enforcer to... To był... Nie, kto był na Enforcerze? Ronin mi się coś kojarzy. Ronin, Ronin, Ronin. Ronin jest kontuzjowana. Okej.
Dobra, wezmę też B E. A, tu, a no tak, tutaj nawet miałem Ronin, czyli nie jest kontuzji, czy to był Roman? Nie jest Ronin, e, po prostu jest zmęczona. E, dobra, Hvitserk na B E. Tu musimy, możemy się też zainteresować. E, Just wróci do akcji i Justem będzie kierował coach. Tu mamy Power Armory, ale nasz pilot jest zmęczony. No to Power Armorów nie wystawimy. Pilota dla Shadow Hawka i dla Enforcera. Na pewno Januszek może kimś pokierować. Myślę, że Enforcerem. Natomiast Shadow Hawk to jest trochę taki, e, taka samobójcza misja, może się okazać. A przepraszam, mamy Swifta na Battle Armory. Okej. Czemu nie? Dobra, w ogóle nie mamy żadnych mechów rakietowych, ale no wszystkie rzeczywiście są w remoncie. No ewentualnie Trebuchet. Hmm, hmm, hmm. W sumie to Todze nie zależy chyba. Dobra. Shadow Hawk jednak chyba jest najsłabszy. Także zrobimy w ten sposób i zobaczymy. Albo mm, Januszeks. Dobra, to nie ma większego znaczenia. Niech będzie tak. Okej, mamy niby przewagę, bitwa. Zobaczymy, jak pójdzie tym razem. Oby zero headshotów. Okej, misja załadowana. Jakaś lansa tutaj nas inwajduje, atakuje, a właściwie naszych sojuszników. Z opisu misji wynika, że być może będziemy mieli jakieś wsparcie, tylko nie do końca dobrze wyposażone rzekomo, czy nie do końca dobrze, nie, nie na tyle silne, aby móc stawić czoła, ale, ale może jestem w błędzie. Tutaj będą nasze wrogie jednostki. No dobra, możemy się zrzucić tu. Nie widzę powodu, żeby tego nie robić. Mamy przewagę wysokości, mamy sporo lasu po naszej prawej z przodu. Champion. Firestarter. Na razie to wszystko, co widzę? Chyba tak. Dobra.
Good to go.
Klasyka gatunku.
Moving out.
Chowamy się.
I'm taking the highway.
Coś widzimy więcej. Raven. L R M-ki piętnastki ma. To chyba takie jednorazowego użytku, mam nadzieję. Mam też narka. Uuu, striki dwójki. O, o, o. sześćdziesiąt ton. No proszę, proszę. Tutaj masa flamerów. Tylko patrzę, czy nie natrafimy na jakiś prymitywny silnik, ale nie. Nie ma takiego ryzyka, także możemy wbijać się na grubo. Na pewno Wolverine jest krótkozasięgowcem. Hellhound chyba nie do końca. Ma też mały laser, więc no, powiedzmy.
Hey, yup.
Pojazdy just. Na razie pojazdami może się będę trzymał troszkę z tyłu.
I hear ya.
Battle Armor.
Taking the high road.
To, że oni mogą skakać, to jest zbawienie. Nie wiem, co to był za dźwięk. Tak jakbyśmy znaleźli kolejną jednostkę, ale nic nie widzę.
How's it going?
Enforcer też możemy skoczyć.
Aye, aye.
Jesteśmy w idealnej pozycji, żeby z jakiegoś swarma do nas strzelić.
What now? Okay, let's go.
Dobra, wszyscy? A nie, jeszcze mamy jednego mecha. Ale teraz oni. Firestarter jest super szybki. Jeszcze mamy togę na Trebuchelu. Nie, ty nie będziesz skakał, ale możesz podejść tutaj. Przynajmniej jedną jednostką będziemy stać trochę gdzie indziej. Raven bardzo skrócił dystans. Champion w ogóle fajnie wygląda, nie? Taki szeroki. Szerszy niż wyższy. Dobra, czy jest sens? pięćdziesiąt.
Czy przyjmujemy na klatę? Może ostatnio trochę rezygnowałem z tej taktyki i zawsze, zawsze te misje były trudne. Przynajmniej, dobra, pamiętam tylko ostatnią.
Serving action.
Myślę, że mamy niezłe pozycje. Poczekam.
Holding for the right opportunity.
Podejdą trochę bliżej, może będą mieli mniej evasion. Tego czempiona i tak zakładam, że chyba nie zniszczymy naraz. O, Raven nic nie zrobił, ale, ale się tak sprytnie troszkę tutaj ukrył. Firestarter to chyba na takim dystansie jeszcze nie za bardzo nas złapie. Ale tak, czempion mnie interesuje. No, parę grubych giver poleciało, ale na szczęście bokiem, a e, dostaliśmy tylko jakieś drobiazgi.
Waiting for orders.
No dobra, to spróbujmy powalczyć e, coś teraz. Ciągle champion, zdecydowanie największe szanse.
Copy that.
No myślę, że będziemy próbować. No będzie cie... Przepraszam, będzie ciężko na pewno.
Copy that.
Ładnie, obydwa trafienia.
Ready for orders.
Toga.
I'll make 'em dead.
Structure exposed. Upper arm destroyed.
Report critical hit.
I pilot kontuzjowany, naprawdę? A no dobra, bo to tylko sześćdziesiąt pięć, więc no, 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 no. E, P P C weszło i wystarczyły dwie rakiety, żeby go doprowadzić do tego stanu.
I'm here.
No dobrze. No to co? To teraz próbujmy dalej. Czy ja złapię jakiś fajny strzał w niego? O, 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 o. Ale muszę wyjść, wyściubić nosek z lasu? No, trochę boli.
If you say so.
Ładnie.
Critical hit, Commander.
Prawda, chyba tylko jedna rzecz weszła, ale ta najistotniejsza. Kurczę, też się tak schował, że nie widać go za bardzo. To jest, co to jest? A, to jest, przepraszam, to jest just. O dobra, tu mamy, o super, super.
Roger that, Commander.
Powinno, powinno dać radę.
I'm listening.
Elion. Dobra.
Confirmed.
Wyjdę z lasu, ale ten bok opłaca się mu męczyć. Jest już troszkę odpieczętowany. Ładnie. Mega dużo rzeczy weszło.
I think I hit something special there.
Zestresowany.
Waiting on you, Commander.
Ale jeszcze się trzyma. Hellhound. Czy to może być twoje zabójstwo?
You betcha.
Tak jest.
Gotcha.
Ładnie. A, nie wiem, czy nie zniszczyliśmy silnika po prostu, ale super, super, super.
Good to go.
Bardzo przyjemnie. O, tu mogę strzelić w Ravena z boku. Hmm. To trochę się wystawię. Może chociaż pięć evasion. Ten Raven ma pięć. Dobra, zrobię tak. Porównamy sobie. Hmm, nie najgorzej, nie najgorzej.
Aye, aye.
Structure exposed. Tego się dokładnie spodziewałem w kombinacji Mydrona i Ravena.
Yes, Commander.
No tu niestety, niestety nic nie widzę. Dobra.
On my way.
To nie ma co wychodzić z lasu. Spróbujemy coś trącić e, pana Firestartera. Troszkę go tam pogilgaliśmy. Power Armorki.
I hear ya.
Dobra, mamy jeszcze chyba tylko jeden ruch.
Standing by.
O. O, chociaż tylko cztery.
Roger that.
Interesująca propozycja.
Giving them everything I've got.
No niestety, no szanse nie były. To był taki bardzo, bardzo wymagający rzut monetą.
Dobra. Tyle możemy spokojnie zdzierżyć.
Right here. Mm-hmm.
Co z tobą? Ty jesteś tak naprawdę dość niebezpieczny, nie da się ukryć. Przynajmniej możesz być dość niebezpieczny. Najchętniej to bym ci wskoczył na plery, ale nie mogę. Ja mam pięć. Dobra, dam, dam ci się ruszyć, być może.
Well, let's just see what happens.
Może, że jeszcze jakoś cię złapiemy. Okej.
Confirmed.
No, Mydron. Runda druga. A nie, przepraszam, to jest e, Chameleon, ale tak czy siak jest nieźle.
Confirmed.
Zero systemów uzbrojenia zniszczonych.
That hit something good.
Ciągle jest w pełni niebezpieczny przynajmniej.
Waiting on you, Commander.
Hmm, Hellhound.
Time to fly.
Zaryzykujemy.
Take this.
Oj, prawie nic. No dobra, zobaczymy, co teraz ten Raven odwali. Tylko rakiety?
Good to go.
Hmm. To podejrzane było bardzo.
Moving out. Giving them everything I've got.
Ładnie. Dobra, to, to czuję się tak dość komfortowo, wydaje mi się.
Receiving you.
Teraz. Myślę, że Wolverine może tam już załatwić sprawę. E, nie, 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 first aid. Dobra, tak będzie lepiej.
Moving out.
I tak Mydron go zaboli. Na pewno. Bardzo ładnie. Heatsink destroyed.
That one's gonna leave a mark. Reporting.
A on się będzie grzał, nawet jak już wejdzie do boju.
Head for dead.
E, just. Może być.
I'm there.
Tak jak mówię, nie boję się za bardzo.
Let's see what you Ha! You like that?
Ładnie. Nie będzie mógł biec, zdaje się.
Yeah?
Dobra. Czy my możemy mu zrobić jakieś kuku większe? No, możemy, możemy. Oj, physical weapon ja mogłem wziąć.
Mm-hmm, I'm going.
Ładnie. No to chyba leży, nie? Tak jest.
Well, that one's done for. Hey.
Porun. Oj, jedno się zdżamowało, ale Snubnose P P C i jeszcze działa.
Copy. Locking in target.
Uuu, piękne trafienie.
Didn't expect that.
No ja na twoim miejscu już bym się zastanawiał nad ewakuacją.
What can I do for you?
Ready for orders.
Możemy zrobić tak. Ten twój boczek ledwo zipi.
Firing.
Uff, on był wybuchający?
Enemy down.
Mission successful.
Wow. Sukces. Ale kurczę, sprawdzałem je wszystkie i nie widziałem prymitywnego silnika. No nic, może są jeszcze jakieś inne warunki, które mogą spowodować eksplozję. No dobra, z jakiegoś powodu ta misja była dla odmiany super prosta. Przyjęliśmy jakieś obrażenia, ale naprawdę niewielkie. E, jeden sześćdziesięciotonowy mech był na planszy. Chyba coś z niego zostało. Zaraz się okaże. Dobra, tak jak mówiłem, Chameleon troszkę oberwał jedno zabójstwo Hellhounda i on właśnie tego czempiona powalił finalnie. Wolverine zabił Ravena ładnym atakiem wręcz. Do tego też Enforcer odrobinkę, Just odrobinkę i to chyba byłoby na tyle. Jeśli chodzi o uszkodzenia, jeszcze B E zabił tego Firestartera, kończąc całą misję. Dobra, niestety jedynym mechem tutaj na planszy był Raven, który i tak miał zniszczony silnik, więc odpuściłem go od razu, nic więcej nie było. Wziąłem Comsuit z plusikiem, Czyli taki troszkę lepszy kokpit. Ciekawe rakiety L R M, N A R C, które rzekomo nakładają jakby lepszą sygnaturę, po prostu sprawiają, że cel jest łatwiejszy w trafieniu i to podobno się stakuje. Także sobie wyobrażam, że jakby to wystrzelić z jakichś L R M-ek piętnastek, no to, to ja nie wiem, to coś będzie się świeciło chyba na naszych sensorach jaśniej niż gwiazda. Ciekawe, chętnie to spróbuję. Prawie w ogóle obrażeń nie zadają, no ale coś za coś. No i też amunicję do narka zwykłego, do takiego nark launchera, którego niestety nie mam i tu nie ma go na planszy, ale może kiedyś dostaniemy, więc może nam się przydadzą takie ciekawe amunicje. Zobaczmy jeszcze, co nam się wylosuje. Jedna część Czempiona, jedna część Firestartera, jedna <laughs> część Ravena, także wszystko po jednym. Small Laser Magma, spoko case. Tego akurat mam, widzę, sporo, może sprzedam. Standardowe, no niech będzie, a ich akurat dużo nie mam. Ferrofibrous nawet nie mieliśmy wcale, więc chętnie wezmę. Heatsinki podwójne, w sumie to tylko jeden też mogę wziąć. Małe jump jety, no niech będzie. Te mogę sprzedać, struktura mogę sprzedać, to wzięliśmy. O, dostaliśmy też te trzecie, czyli beacon. Całkiem fajnie. I jedna amunicja do strików S R M-ek. Mam już w sumie jej troszkę. Dobra, nie potrzebujemy aż tak dużo. Ona jest bardzo efektywna, więc w sensie po prostu nie, nie zawsze trafia, jak już wystrzeli, więc bardzo efektywna pod względem przełożenia obrażeń zadanych na tony, także chyba tak dużo tej amunicji nigdy nie będziemy musieli mieć. Dobra, łupy niezbyt cudowne, no ale też misja była zastanawiająco prosta tym razem. Jeden dzień napraw sześć tysięcy dla odmiany po ostatniej misji, gdzie płaciliśmy chyba sto pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, dokończyłem zmiany w Trebuchecie. Co tutaj zrobiliśmy? Wyrzuciłem Superchargera, to też sugerował mi Ranalkus, czyli mój ulubiony widz, chyba najbardziej zaangażowany widz zdecydowanie, bo rzeczywiście w ogóle z niego nie korzystam, a pozwoliło to zwolnić troszkę miejsca w mechu. Wymieniłem E C M na Guardian E C M, także tutaj jest poprawa. Mecha mamy w pełni opancerzonego, tak też wcześniej nie było. Usunąłem wszystkie swarmy z mecha, pomimo że są klanowe, trudno, ale w zamian wrzuciłem dwie paczki tych narków, które właśnie zdobyliśmy, oraz chyba jeszcze jedną paczkę zwykłej amunicji L R M.
No i jesteśmy praktycznie idealnie w tonażu, także akceptujemy te zmiany. Z tego co widzę, to za dwa dni mamy koniec kolejnego upgrade'u. Jeśli się nie mylę, będziemy mogli trzy czołgi już zabrać ze sobą na misję. Mamy dokładnie trzy czołgi, więc może to jest dobry moment, żeby zacząć się zastanawiać nad zlutowaniem jakichś kolejnych w razie co, bo te czołgi potrafią być delikatne. No i za trzy dni mamy kolejny kontrakt, aczkolwiek jeśli się nie mylę, to wszystko wskazuje na to, że to może być już koniec tego kontraktu, także dostaniemy też jakieś nagrody. Z uwagi na to może też jeszcze rzucę okiem tutaj, ale tak, tutaj misje mamy czteroczaszkowe, cztery i pół czaszkowe. Super, super, jakby co to będzie co robić. E, też mogę jeszcze zajrzeć, czy tutaj jakieś się nie odbywają boje w okolicy. Tutaj walczą z piratami. Za czterdzieści dni właściwie zaczynają się te walki. Tak będziemy, kurczę, odpierać i odpierać te starcia. Tutaj wygląda, jakby potrzebowali pomocy, nie da się ukryć. Tutaj chyba, chyba dadzą sobie radę. Dobra, na razie tak czy siak te starcia się dopiero zaczynają za dłuższy czas, także możemy spokojnie pokończyć, co mamy zaczęte tu i pewnie jeszcze przyjąć co najmniej misję dwie, a może i więcej. Na dzisiaj to tyle. Jeśli wam się podobało, jeśli chcecie zrobić coś dobrego dla kanału, to zachęcam do subskrypcji, no i możecie również polajkować ten filmik. A jak macie jakieś pytania, sugestie, to zapraszam do sekcji komentarzy. Dzięki jeszcze raz, mam nadzieję, że widzimy się wkrótce. Do tego czasu jak zawsze bawcie się dobrze grając w gry. Trzymajcie się. Cześć.